Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zawiązać turban wakacyjny. Potrzebujemy opaski bawełnianej i szala, który znajdziecie. Ten mój jest dość długi. I taka długość zdecydowanie wystarczy nam do zawiązania turbana. Dobra. Włosy wiążemy w niski kucyk, żeby nam nie przeszkadzał, i zakładamy super opaskę. Ona pomoże nam dobrze przytrzymać włosy i dzięki temu, że jest pod turbanem, turban będzie się lepiej trzymał i nie będzie zjeżdżał. Zahaczcie ją sobie trochę wyżej, żeby część przednia włosów wystawała. I teraz zabieramy się do wiązania turbana. Zaczynamy wiązać turban. Chustę składamy na pół, wzdłuż dłuższego boku. I złożoną część przykładamy do tyłu głowy. Mocno ściągamy, tak żeby zakryć włosy. I przeciągamy do góry. Naciągamy mocno i zaczynamy przeplatać. Im więcej przepleciecie teraz, tym prościej będzie Wam go potem zawiązać na samym końcu, czyli możemy tego zrobić dość dużo. Wywijamy do góry. Tak, tu nam się robi taki fajny przód. Jeżeli potrzebujecie jeszcze z tyłu dopleść, to już rękami dacie radę. I końcówka. Zahaczamy od spodu. Ładnie sobie go wymodelujcie, żeby nie było żadnych buł. Gotowe.